Cześć, z tej strony aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. Jestem w tej chwili na... Jak ta wyspa się nazywa? Chyba Maze Island? Tak, to jest ta wyspa z labiryntem. Przeszedłem sobie na niej w ostatnim odcinku ten poziom dla początkującego. I w sumie to mogę sobie spróbować drugi poziom przejść. Jak mi się nie uda, to po prostu opuszczę tą wyspę i będę kontynuował fabułę. Właściwie nie wiem, ten drugi poziom to chyba jest więcej tych boing oink do uderzenia na tej mapie. Albo mniej czasu. Jedno z dwóch. Tak, teraz mam poziom normal. 50 rupii. Aha, okej. Teraz będzie... Zaraz. No. Już myślałem, że się nie pokażą. Teraz jest ich 8 aż. No to będzie niełatwe zadanie. Naprawdę będzie ciężko. Pewnie tyle samo czasu, ale... O, ale co? Ale no więcej tych do uderzenia. Wszystkie zaznaczyłem? Chyba tak. Wcześniej było 4, tak? Okej. Zaraz zastanowię się, jakby tu pójść. Na pewno ten pierwszy. Potem może ten. Potem jakoś tutaj. No dobra. Spróbujmy przejść te labirynty. Tutaj jest oko, z tego co pamiętam, tak. I tutaj mam od razu dostęp, przejście przez most. Ja to wykorzystam w sumie teraz. Bo niedaleko jest ten pierwszy. Okej, mamy pierwszego. Teraz idziemy po pana numer 2. Okej.
Nie wiem, czemu tutaj zrobiłem save state'a. O, tutaj jest po drodze kolejny. Spoko. No, może się uda. Ej, ale ja chcę tu zeskoczyć, no właśnie. Tutaj sobie otworzymy. Tego uderzymy. Kurczę, tu jest jeszcze jeden. I on jest chyba u góry. A, cholera, zrąbałem już. A nie, tutaj jest. Dobrze się składa. Ale co z tego, skoro... Cholera. Tu nie przejdę teraz. Jak rozumiem. Grappling hook. I idę do góry. Może jakoś to inaczej zrobię. Bo tutaj wiem, że można grappling hookiem się przedostać na... Nie można! Byłem prawie pewien, że był z drugiej strony też słupek. O, fail. Teraz to na pewno tego nie przejdę. Mogę tu się do czegoś przyciągnąć? Nie mogę. Ach, cholera. Zrąbałem tutaj. Zrąbałem strasznie, już tam nie dobiegnę. Nie ma opcji. Ja muszę tutaj naokoło biec i dopiero tutaj jestem. I tutaj. Może się uda? Zaraz, to mogę tędy przejść. Dobra. Może jednak się uda. Jakimś cudem. Ale jak ja się tam do góry się dostanę? Ja nie mogę. No nie, nie zdążę, nie ma szans. Muszę tutaj obbiec. Tu się nie da szybciej przejść. Dobra, trudno. O, co to mi wyskoczyło jakieś. No trudno, nie udało się. Nie będę próbował drugi raz. Tak mogę w nieskończoność i stracę na to cały odcinek. Może wrócę tu jeszcze kiedyś. Więc na razie się żegnamy z tym miejscem.
I co zostało? Została nam tutaj ta jedna wyspa. Którędy sobie popłynę? Tędy czy tędy? Popłynę sobie... Dobra, tędy. Okej. I prawie pewne jest, że po tej wyspie, gdy zrobię wszystko na tej wyspie, zabiorę się za te wszystkie skarby. Myślę, że z 15 skarbów to spokojnie się nazbiera. Coś mnie atakuje. Okej. Tylko oczy. No, myślę, że z 15 skarbów się znajdzie. W sumie nie wiem, czy... O, wiem, że na pewno są w tych skarbach części do statku. Ale czy coś innego oprócz tego jest, to nie pamiętam. Na bank są części. Te przeszkody można właśnie tak niszczyć. Nie wiem, czy pokazywałem wcześniej. Nie pamiętam. Uuu, ile mam kasy? 362. No tak myślałem, że jeszcze wstąpię do tego sklepikarza. Ale nie mam kasy, żeby coś ciekawego u niego kupić. Okej, tu jest jeszcze ten statek. O. Czy to jest statek z tymi podróżnikami? Nie pamiętam. Dobra, nie będę teraz tego sprawdzał. Już chcę się dostać na tą wyspę. To jest ostatnia wyspa właściwie. Teraz mogę już powiedzieć... Dobra, nie będę mówił, nie będę spoilerował, ale mogę powiedzieć, że no już jesteśmy prawie że na końcu gry. Jesteśmy 90. gry za nami. Tak mniej więcej. Ale ta wyspa jest duża i tam jest kilka zagadek, z tego co pamiętam. Dosyć trudnych. Tak, tutaj jest ten wir i teraz powinien zniknąć. Mając ten amulet, co dostaliśmy na tamtej wyspie. Tak.
Jak ta wyspa się nazywała? Isle of Ruins? Wyspa Ruin? No w sumie są tu jakieś takie... Aha, tutaj... Dobra, już wiem. Pamiętam już nawet... Jakie tu zagadki będą na tej wyspie. Oraz... Właśnie przypomniałem sobie jeszcze przed nagrywaniem, jaki jest ostatni przedmiot naszego bohatera. No ale oczywiście nie będę tego teraz zdradzał, bo nie. O, dobra, którędy mam tutaj iść? Przez jaskinię. Tu nic nie było? Nie było. Okej, czyli na razie jest droga dosyć prosta. Co my tu mamy? O, tu mnie coś zaatakuje. Co mnie zaatakuje? Nasz znajomy jaszczur. Mogę coś mu zrobić grappling hookiem? Nie, czyli muszę go standardowo zaatakować. O, uderzyło go to. Zaatakować bumerangiem. Okej. Wow, już 10 minut nagrywam. Cholera, nawet nie czuję, jak nagrywam. Wydawało mi się, że dopiero 2 minuty nagrywam, a tu już 10 minut. No cóż, tak to jest, jak się gra. Okej, co my tu mamy? Nic jakiegoś takiego ciekawego, ważnego. Ja sobie tutaj może zapiszę, bo mam złe przeczucia. No dobra, nie. Coś mi się pomyliło. Okej, tutaj jest... Mogę zeskoczyć na początek. No i tutaj jest taka akcja, że będę musiał przeskakiwać z wysepki na wysepkę.
Zaraz. Tu będzie mi potrzebny grappling hook. Może się okazać przydatny. Zaraz, tu jest tabliczka, której... Mogę się do niej jakoś dostać w ogóle? Nie za bardzo. Dobra, no to pobiegnę sobie... O, mogę tak zrobić? O, tego już nie zbiorę. No dobra, to nie tędy. Tylko jakoś tędy muszę iść. No właśnie, tutaj są te potwory. Tak mi się wydawało, że w tamtej jaskini są. A tu jednak... Tutaj, no w sumie nie głupio. Takie przeszkadzajki z nich. Straszne. No dobra, i tutaj jest kolejna tabliczka. Nie wiem, o co chodzi z tymi tabliczkami. Zapewne jakieś mosty mi się potem otworzą do nich. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, tutaj nic. Aha, dobra. Tak nie zwróciłem uwagi na to wcześniej, ale właśnie to są takie pułapki. Te rupi zostawione na ziemi. I właśnie zaskakują nas te potwory. Jak chcemy wziąć te rupi. No jej, wpadłem mu prosto w tubę. Tak, tubę. Okej, mogę tu jakoś przejść sprytnie? No nie, tutaj jest kolejna tabliczka. Czyli muszę iść tędy. Tu na razie nie idę, zobaczę, co tutaj jest. Aha, okej, tutaj mogę przeskoczyć. Jestem tutaj. Wow, z dwóch stron. Szybciej by było, jakbym strzelał do nich łukiem. A, zostawiają te rupi. Okej. O, ten ma 20 rupi, więc jest warty. Dobra, twoje życie nie ma sensu już. Bo straciłeś to, co... Bo zginąłeś i tracisz to, co trzymasz. Okej, tutaj jest kolejna tabliczka. Może powinienem w ogóle... O, a nie, dobra. Wszystkie te tabliczki są na takich samotnych, malutkich wysepkach. Czyli nie muszę zaznaczać ich. Mogę też ich mieczem atakować. Okej, tu nic nie ma. No dobra, to kieruję się dalej na północ. Dobra, tędy nie przejdę. No nie no, brawo.
O, jak zabiorę to rupi, no to ten potwór się nie pojawia. Okej. Tam jest tabliczka. Zaraz, a co tutaj było? Nic chyba. Mam nadzieję, że nic. Dobra, i co my tu mamy? No i co w związku z tym, że mogę tutaj... A, tu mogę zeskoczyć, okej. No chodź tu, szkielecie. O, mogę... O, mogę im jednak czaszki zabierać. Chyba w którymś odcinku powiedziałem, że nie mogę. Wow. Coś mnie przywaliło. Jakiś głaz. Gdzieś tam z góry spada, ale dobra, nieważne. Chcę zobaczyć najpierw... Aha, tutaj się nie dostanę. No dobrze. To są jakieś drzewa dwa podejrzane. Ojej, takie coś. A tu? A, tutaj... Aha, spoko. Tutaj trzy serduszka spadły. Dobra. Co my tu mamy? O, jeszcze jedno serduszko. Gdzie ja powinienem teraz iść? Tutaj, czy bardziej? Nie, powinienem iść na północ. Tak jak to chciałem na początku. Dobra, ja sobie tutaj zrobię przerwę. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejny odcinek. No i na razie, cześć.